Dzień dobry, drogie osoby, witajcie na moim kanale, tu Helix Tarot. Witam Was w czytaniach na grudzień 2020 roku. Tak, czytania będą ośmiokartowe, to jest taki mój własny rozkład, który bardzo lubię i stosuję go w zasadzie na przemian z krzyżem celtyckim. Oczywiście, jak zwykle, bardzo, bardzo Wam dziękuję za obecność na kanale, za wszystkie komentarze, które czytam. Jest ich bardzo dużo, więc nie zawsze odpowiem, czasami mi coś umyka. Jeżeli chcecie kontaktu ze mną, to piszcie na helixatar@gmail.com. Ja zawsze te wszystkie listy czytam i staram się na wszystkie odpowiedzieć. I chyba mi to nawet wychodzi, chociaż nie zawsze od razu tego samego dnia. Jeżeli zależy Wam na czytaniu osobistym, jeżeli na przykład chcecie zamówić czytanie na przyszły rok, to też zapraszam pod tego maila. Tam się najłatwiej ze mną skontaktować. Mówię o tym, bo czytania miesięczne są oczywiście czytaniami ogólnymi, więc mogą Wam rezonować, a mogą Wam nie rezonować. Dlatego zawsze mówię, że bierzcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie. Czytania te są przeznaczone nie tylko dla słonecznych znaków, ale też dla osób, które w danym znaku mają planety osobiste lub ascendent. Więc warto sobie zobaczyć nie tylko swój znak słoneczny, ale właśnie też te inne kawałki, tak, jakby naszego charakteru, naszej osobowości, czy też, no oczywiście nie tylko zodiak to definiuje, tak. Jeżeli nie wiecie, gdzie macie ascendent, nie wiecie, gdzie macie planety osobiste, to w linku pod spodem, pod tym filmem znajdziecie taką stronę, na której bardzo łatwo sobie można to sprawdzić. No i jeszcze na koniec chciałabym powiedzieć, że tarot nie jest wyrocznią. Tarot jest przyjacielską wskazówką, tak? Jest takim przyjacielem, który mówi, z czym możemy pracować, co może przyjść, na co warto zwrócić uwagę. Natomiast nie ma żadnego obowiązku <clears throat> się tym przejmować, nawet bym powiedziała, tak? Nie ma obowiązku tej pracy z tymi energiami. Tak? Także mówię, bierzcie to, co rezonuje, bierzcie to, co Wam pasuje, to, co Wam pomaga w życiu. Taki jest sens mojej pracy. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność tutaj, za wszystkie lajki, za wszystkie polecenia, za wszystkie listy. Bardzo dziękuję wszystkim moim patronkom i patronom. Bardzo mi pomagacie w tym dość trudnym chyba dla nas wszystkich czasie.
Nie wiem, nie wspominam, może nie wszyscy wiedzą, chorowałam jak najbardziej na wiadomo co. I jest to takie coś, no, co już teoretycznie mnie opuściło, ale bywają dni, kiedy jeszcze nie czuję się najlepiej i w tym momencie takie dodatkowe wsparcie jest naprawdę czymś super, super ważnym, bo ja nie zawsze po prostu mam w tej chwili siłę, żeby zrobić, nie wiem, kilka czytań dziennie, tak? Nie zawsze czuję się odpowiednio, żeby to zrobić. Także bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jesteście dla mnie nieocenioną pomocą. Wszystkim Wam życzę udanego grudnia. W grudniu też się oczywiście pojawią czytania na przyszły rok. Ja wiem, że zalegam jeszcze z czytaniami numerologicznymi. Też oczywiście je zrobię w najbliższym czasie. Myślę, że też jeszcze przed 30 listopada pojawi się oczywiście czytanie na... Co to jest, nów czy pełnia? Na pełnię. <laughs> Na pełnię w Bliźniętach. To już niedługo. Wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się ciepło, zdrowo i niech w waszym życiu będzie mnóstwo miłości, a kamienie to był taki ASMR-owy dodatek <laughs> do tego wstępu. Do zobaczenia w czytaniach. Pa, pa. Dzień dobry, witajcie w czytaniu dla ryb na grudzień 2020 roku. Spójrzmy, co tutaj nam się pokazuje, jakie są energie dla ryb, z czym będzie można pracować, na co się przygotować, co przychodzi, co ryby powinny wiedzieć na ten miesiąc, czyli na grudzień 2020 roku. To jesteście Wy, pokazujecie się jako gwiazda. To, co jest teraz, paź denarów, głębokie uwarunkowania czytania, 9 denarów, wyzwanie, 5 mieczy, odpowiedź na wyzwanie, 10 mieczy. O, grubo. Wasza moc, rycerz buław. Do czego zmierzać? 4 denary. I podsumowanie, bądź wskazówka, bądź przyszłość, król buław. Ok.
Ciekawe czytanie, które sugeruje, żeby zająć się umacnianiem swojej pozycji materialnej, na pewno nie wdawać się w konflikty personalne. Wy się pokazujecie jako osoba w dobrym miejscu w życiu, taka, która wie, za czym idzie, która łapie swoje szanse i je wykorzystuje, taka, która potrafi spełniać swoje marzenia, taka, która dobrze współdziała ze wszechświatem i potrafi się z nim dogadać w jakiś sposób, tak? Jest tutaj wzajemne rozumienie i odpowiednie wykorzystanie własnej mocy. <clears throat> Także tu jest też takie dobre usposobienie, mam wrażenie, pewna pogoda ducha, spowodowana właśnie tym, że wiele rzeczy przychodzi łatwo, przychodzi naturalnie, przychodzi lekko. W tej chwili ten obszar skupienia, teraźniejszość to jest paź denarów. Więc jak najbardziej sprawy materialne, <clears throat> sprawy związane z ziemią, może nawet przez niektórych nazwane przyziemne. Dla mnie to nie jest negatywny przymiotnik. To jest po prostu bycie blisko tego, co jest konkretne, pilnowanie swoich spraw, pilnowanie nawet takich drobnych rzeczy, skrupulatność, dokładność, drobiazgowość, uważność, czy też uwaga, uczenie się, pewna pokora w przyjmowaniu tego, że czegoś nie wiem, ale mam okazję się dowiedzieć. Też dobry kontakt z naturą, ale myślę, że te sprawy materialne są tutaj w centrum tego czytania, zwłaszcza że głębokie uwarunkowania też mówią o denarach, mówią o 9 denarach, 9 pentaklach, czyli takim gruntownym poczuciu bezpieczeństwa i zadowolenia z siebie wynikającego z tego, że dobrze mi się powodzi, dobrze mi się pracuje, że to, co robię, przynosi efekty, że mogę być z siebie zadowolona, zadowolony, bo no właśnie, bo się sprawdzam. Sprawdzam się właśnie po tej materialnej stronie życia i chcę się dalej sprawdzać, mam wrażenie. To jest taka karta, w której ona oczywiście nie może trwać wiecznie, natomiast można chcieć kontynuacji tego typu energii, tak? Bo to jest przyjemna energia. Natomiast wydaje mi się, że wchodzą tutaj jakieś konflikty personalne. 5 mieczy jako wyzwanie. Czyli Walka, kłótnia, stawianie granic, stawianie na swoim, czasami stawianie na swoim za wszelką cenę w pięciu mieczach. Walki, właśnie potyczki słowne, tak, potyczki na ideę, uderzenia wyprzedzające przeciwnika. Taka strategia, która ma na celu rozbroić, zanim ktoś nam zagrozi. I to może być zarówno coś, co wy robicie, jak i coś, co może się wam przydarzyć. Zazwyczaj te energie są ze sobą jakoś tam splecione i jedna odpowiada na drugą. Bo kiedy nie dajemy sobie wplątać się w coś takiego, no to wtedy ta energia się jakby od nas odbija albo spływa po nas, tak? Mam wrażenie, że tutaj może być zaangażowane niepotrzebnie zupełnie dużo energii i myślę, że wy też to czujecie. I dlatego rozwiązaniem tego jest szybkie zakończenie tego typu rzeczy. Ukrócenie wręcz mam wrażenie. Nie pozostawienie wątpliwości. Zabicie. <laughs> Tutaj mamy dosłownie zabicie czegoś. Jasne postawienie sprawy, że nie. Odmowa. Takie mam wrażenie, nie mieszaj się w to, rybo. To jest jakby w ogóle nie w twoim interesie, nie w twojej wibracji w tej chwili. To do tej reszty czytania nie pasuje zwyczajnie. Te miecze, tak? Czyli to jest jakaś taka intruzja, jakieś takie wejście innej energii, która coś próbuje zwojować, ale myślę, że jest jasne, że nic nie zwojuje i że im szybciej się to zamknie, tym lepiej, tak? Nie bójcie się ostateczności tego rozwiązania. Trzeba tu powiedzieć nie, trzeba ciachnąć mieczem, zakończyć. Wasza moc, rycerz buław, więc taka bardzo ognista postać, która jest nieprzewidywalna, która się bawi życiem, która nigdy nie wiadomo, gdzie skręci, nigdy nie wiadomo, gdzie pójdzie, nigdy nie wiadomo, gdzie wyskoczy. Tutaj te wesołe duszki tak też mam wrażenie, że fajnie pasują jako takie chochliki, tak, które nigdy nie wiadomo, z czym wyskoczą. No i właśnie ta spontaniczność, nieprzewidywalność myślę, że jest też waszą bronią tutaj w tej sytuacji. W takim sensie, że strony tego konfliktu mogą bardzo poważnie go traktować, a wy nie. A wy nie i myślę, że dlatego możecie mieć taką łatwość w powiedzeniu, a weź, po prostu spadaj z tym, tak? Nie interesuje mnie to. W ogóle mnie to nie interesuje. Interesuje mnie, na czym się skupić. Działanie w moich granicach, umacnianie mojej pozycji, pilnowanie tego, co jest właśnie moje, Takie działanie w swoim interesie. Ja się nie wtrącam do ciebie, ty nie wtrącaj się do mnie. Generalnie mam tu wrażenie właśnie pilnowania swoich rzeczy, takiego trzymania pod płaszczem, trzymania pod przykryciem tego, co moje i niech nikt mi się do tego nie wtrąca, ja wiem, co z tym robić najlepiej, tak? Więc owszem, postawcie granice, bądźcie asertywni, asertywne, trzymajcie się tego, co wasze. Niekoniecznie od razu dawajcie innym poznać też, co czujecie, mam wrażenie. Tu jest taka pewna skrytość w tych czterech denarach. Miejcie przygotowaną obronę też w razie jakiegoś kontrataku ze strony tutaj tych awanturników, tak? Ale to jest takie mocne osadzenie znowu w ziemi, w tym, co moje i w swoich granicach. Do tego dążcie. No i co tutaj się dzieje, jak to się rozwija dalej? Wydaje mi się, że to jest w ogóle to takie poczucie się u siebie i mocne stanięcie nogami na ziemi jest potrzebne do tego, żeby weszła ta energia króla buław, który jest nieposkromiony, nieustraszony, który jest niesamowicie twórczy, który na pewno nie da sobie dmuchać w kaszę i który jest jakby oktawę wyżej od tego rycerza buław, bo on nie tylko jest ognisty i charyzmatyczny, ale jest też stały, w takim sensie, że ten rycerz buja tak raz w prawo, raz w lewo, właśnie nigdy nie wiadomo, co zrobi. Król buław potrafi długo podtrzymywać swój ogień, tak? To nie jest taki słomiany zapał. To jest mistrz twórczości i wy jesteście na dobrej ścieżce, żeby w taką energię wejść. Natomiast zadbajcie o to bardzo właśnie od strony takiego materialnego zabezpieczenia. Tak to tutaj odczuwam. Ok. Bardzo Wam życzę udanego grudnia. Niech będzie pięknie, niech będzie słodko, serdecznie, ciepło. Niech będzie zdrowo i niech będzie szczęśliwie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.